Cześć.
Mam na imię Paulina.
A ja jestem Jarek. Studiujemy w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej we Włocławku drugi rok. Uczelni, która ma blisko dwa tysiące fantastycznych studentów, ciekawe kierunki, znakomitą kadrę akademicką, wciąż rosnącą renomę w regionie.
Jest to jedyna publiczna uczelnia w naszym mieście, która oferuje dwadzieścia siedem specjalności na siedmiu kierunkach. Studia licencjackie i inżynierskie, a wszystko to w trybie dziennym i zaocznym. Zresztą sami zobaczcie.
Zapraszamy!
Zapraszamy. Aula to jedna z moich ulubionych sal. To właśnie tu odbywają się uroczyste spotkania i imprezy, które organizuje nasza uczelnia. Sala, w której mieści się blisko czterystu studentów, jest nowoczesna i przestrzenna. Posiada ruchomy ekran i projektor multimedialny, dzięki któremu w łatwy i przejrzysty sposób studenci przyswajają wiedzę. Sala wyposażona jest również w profesjonalne nagłośnienie i klimatyzację, a z okien auli rozciąga się przepiękny widok na panoramę Włocławka.
Biblioteka to duma uczelni. Księgozbiór wynosi trzydzieści jeden tysięcy woluminów, które można szybko znaleźć w naszej elektronicznej bazie danych. Dzięki katalogowi online mamy możliwość przeglądania zbiorów w dowolnym miejscu i czasie. Oszczędzamy studencki czas, zamawiając potrzebne nam książki telefonicznie bądź mailowo. Dla studentów udostępniono sto tytułów czasopism krajowych i zagranicznych, a także bogaty zbiór publikacji wydanych przez wydawnictwo uczelniane, których autorami są nasi profesorowie. Nasza czytelnia to wymarzone miejsce do nauki i prawdziwa kopalnia wiedzy.
Podstawą każdego dobrego programu komputerowego jest poprawnie skonstruowany algorytm.
Moja uczelnia posiada dwadzieścia cztery sale wykładowe i dwadzieścia sześć sal dydaktycznych. Poza tym, jeśli uczycie się języków, macie do dyspozycji dwie sale językowe na czterdzieści siedem stanowisk. Standardem są szybkie łącza Wi-Fi umożliwiające Wam dostęp do internetu, gdziekolwiek się znajdujecie. Rzutniki i tablice multimedialne, dzięki którym wykłady stają się jeszcze bardziej interesujące.
Przerwy między wykładami bardzo chętnie spędzamy na świeżym powietrzu, bo studia to nie tylko nauka, ale także mile spędzony czas w gronie znajomych.
All your hands in the air. All your hands in the air.
No matter what you say, I'll always hear you. No matter what you say, I'll always hear you. No matter where you go, I'll always be with you. Every day, when I got my mind, when I got my mind.
Cześć, jestem Ola, studiuję w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej we Włocławku. Dzięki temu wyjechałam do Budapesztu w ramach programu Sokrates Erasmus. Polecam każdemu. Budapeszt to wspaniałe miasto, które zachęca zabytkami, między innymi Zamek Królewski, Wzgórze Gellerta, a także zachwycający swoją wielkością Biały Most. Musicie koniecznie zobaczyć. Budapeszt i węgierska kuchnia to coś, co musicie spróbować i skosztować. Oczywiście nie zapominajcie o Tokaju. Poznałam wspaniałych, nowych, ciekawych ludzi z różnych zakątków świata, między innymi z Holandii, Belgii, Kanady, a nawet z Australii. Studenckie wyjazdy to niezapomniane przeżycia. Zachęcam każdego do skorzystania z programu Sokrates Erasmus. Pamiętajcie, gwarantuje Wam to Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa we Włocławku. To cenne doświadczenie, ale także przedłużenie życia studenckiego. Polecam każdemu, naprawdę warto.
No matter what you say, I'll always hear you. No matter what you say, I'll always.
Oto jedna z trzech sal komputerowych. Ta posiada osiemnaście komputerów. Wszystkie z dostępem do internetu oraz procesorem Intel Core dwa Duo. A po co nam tak dobry sprzęt, zapytacie? Żebyście mogli tworzyć grafikę w technologii Flash C S trzy Professional, a efekty waszej pracy zobaczyć na nowoczesnych monitorach L C D. Sami zobaczcie, co zrobiłem.
I'll always hear you. No matter where you go, I'll
Fitness to pasja większości studentek. Nasza uczelnia umożliwia spełnienie tych pasji, dysponując salami do ćwiczeń i do tańca. A po treningu sauna.
Siłownia. Nasi studenci mogą tu bez problemu rzeźbić swoją sylwetkę, a co niektórzy zgubić zbędne kilogramy. Aż czternaście stanowisk do ćwiczeń siłowych. Hantle, twister do ćwiczeń na talię, stanowiska do ćwiczeń bicepsów, tricepsów, kształtowania mięśni nóg, brzucha, grzbietu oraz sprzęt do ćwiczeń dynamicznych jak rower czy orbitreki. Naszej szkole nie brakuje prawdziwych gwiazd sportu. Jedną z nich jest Michał Rosiak. Nasi studenci też mogą stać się takimi gwiazdami, wstępując do uczelnianego klubu A Z S P W S Z Włocławek, który z wielkim powodzeniem radzi sobie na akademickich arenach. Jak sami widzicie, warunki są tu imponujące, dlatego nasze koleżanki i koledzy są tacy zgrabni.
Osoby spoza Włocławka, choć nie tylko, mają do dyspozycji bar, w którym mogą tanio zjeść smaczny posiłek, wypić kawę lub herbatę oraz miło spędzić czas pomiędzy wykładami. Niestety, słodkie ciastka kupują tylko mężczyźni, bo nasze studentki dbają o linię.
Akademik. Przystań i schronienie dla studentów spoza Włocławka. Miejsce, które na dziewięć miesięcy staje się waszym domem, a mieszkańcy rodziną. Oprócz wypoczynku po wyczerpującej nauce, przeżyjecie niezapomniane chwile i poznacie niesamowitych ludzi. Dom studencki dysponuje trzydziestoma dwoma przestronnymi i wygodnymi pokojami, kuchniami oraz salą do cichej nauki.
Wybierając naukę w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej we Włocławku zyskujesz praktyczne umiejętności przydatne na rynku pracy, uniwersalny dyplom uznawany w całej Europie oraz kontakty z najlepszymi wykładowcami w województwie.
Masz możliwość ukończenia studiów z tytułem licencjata lub inżyniera. Studiować możesz w trybie stacjonarnym od poniedziałku do piątku oraz niestacjonarnym w weekendy.
Przyjedźcie do nas i zadbajcie o swoją przyszłość.
Zapraszamy!